Sponsorem dzisiejszego infotygodnika jest firma Pieta Malbork, wypożyczalnia przyczep. Telefon pięćset trzydzieści dziewięć sto siedemdziesiąt pięć sto siedemdziesiąt pięć w w w kropka dawid pieta kropka p l.
Witam serdecznie. W dzisiejszym Infotygodniku powiemy przede wszystkim o wyborach prezydenckich, które odbędą się już w najbliższą niedzielę.
W dniu dziesiątego maja każdy obywatel Polski, który najpóźniej w dniu głosowania ukończy osiemnaście lat, który nie został pozbawiony praw publicznych, praw wyborczych oraz nie został ubezwłasnowolniony, będzie mógł zagłosować w wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej. I na terenie miasta Malborka będzie funkcjono- będą funkcjonowały dwadzieścia cztery obwody głosowania, dwadzieścia jeden obwodów stałych i trzy obwody odrębne w szpitalu, w domu pomocy społecznej i w zakładzie karnym.
Jest piątek, ósmego maja. Robert Bychowski, zapraszam na Infotygodnik. Już w najbliższą niedzielę odbędą się w całej Polsce wybory prezydenckie. Spośród jedenastu kandydatów postawimy krzyżyk tylko przy jednym nazwisku. Więcej o nadchodzących wyborach opowie pani Ewelina Garstka, urzędnik wyborczy z Malborka.
Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Ewelina Garstka, jestem urzędnikiem wyborczym powołanym na terenie miasta Malborka. Przed udaniem do lokali się wyborczych serdecznie prosimy, aby zapoznać się z obwieszczeniem o obwodach głosowania, aby sprawdzić, do którego lokalu wyborczego należy się udać. To obwieszczenie dostępne jest w Biuletynie Informacji Publicznej, na stronie internetowej w zakładce Wybory zostało rozplakatowane na słupach i tablicach ogłoszeniowych. Można tą informację uzyskać także telefonicznie, dzwoniąc na numer pięćdziesiąt pięć sześćset dwadzieścia dziewięć zero cztery dwanaście. Można także w dniu wyborów zadzwonić do Urzędu Miasta Malborka. W sekretariacie będą dyżurować pracownicy. Oni także udzielą takiej informacji w razie potrzeby. Numer do sekretariatu to pięćdziesiąt pięć sześćset dwadzieścia dziewięć zero cztery dwanaście. I gorąco prosimy, aby zapoznać się z tą informacją o obwodach. Na karcie będą wymienieni, zostanie, zostało wymienionych jedenastu kandydatów zarejestrowanych przez Państwową Komisję Wyborczą. I aby oddać ważny głos, każdy wyborca odda swój głos na jednego kandydata, stawiając tak zwany krzyżyk lub X w kratce z lewej strony obok wybranego przez siebie kandydata. I poprzez ten krzyżyk należy rozumieć dwie linie przecinające się, których punkt przecięcia znajduje się w obrębie kratki. W przypadku, gdy dany wyborca postawi krzyżyk przy nazwiskach dwóch kandydatów, spowoduje to nieważność głosu. Także gdy wyborca nie postawi tego krzyżyka przy nazwisku żadnego z kandydatów, także spowoduje to nieważność głosu.
Taki głos wtedy wlicza się do frekwencji?
Taki głos nie jest brany pod uwagę przy ustalaniu wyników głosowania, bo to jest głos nieważny. On oczywiście, karta, karta do głosowania, na której znajduje się głos nieważny, ona jest uwzględniana w protokole obwodowej Komisji Wyborczej, ale na podstawie głosów nieważnych nie ustala się wyników głosowania. Wyniki są ustalane na podstawie głosów ważnych.
Jeżeli pierwsza tura wyborów nie przyniesie ostatecznego rozwiązania, wtedy będzie potrzebna dogrywka. Według tych sondażowych wskazań jest ona raczej nieunikniona, a wtedy do urn pójdziemy po raz kolejny już za dwa tygodnie.
W dniu dwudziestego czwartego maja Ponownie udamy się do urn wyborczych. Głosowanie zostanie przeprowadzone w tych samych lokalach obwodowych komisji, w których odbędzie się głosowanie w dniu dziesiątego maja. Głosowanie zostanie przeprowadzone przez te same obwodowe komisje wyborcze. Godziny głosowania także zostaną te same, czyli od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej będzie można udać się do lokali wyborczych. Wyborcy niepełnosprawni będą mieli możliwość zagłosowania przy użyciu nakładki na kartę do głosowania sporządzonej w alfabecie Braille'a. Po skorzystaniu z takiej nakładki będą oni zobowiązani zwrócić ją komisji wyborczej. Także informujemy wyborców niepełnosprawnych, osoby starsze lub mające trudności w poruszaniu się, aby w dniu wyborów skorzystały z transportu zorganizowanego przez Urząd Miasta Malborka. Należy wykonać telefon do Urzędu Miasta Malborka, do sekretariatu. Jeszcze raz przypomnę ten numer pięćdziesiąt pięć sześćset dwadzieścia dziewięć zero cztery dwanaście i do danego wyborcy uda się transport wyborczy. Zabierze tego wyborcę do lokalu wyborczego i odwiezie z powrotem do miejsca zamieszkania. W przypadku takich osób, które będą wymagały pomocy w dotarciu z busa do lokalu wyborczego, prosimy, aby podróżować w towarzystwie osób udzielających takiej pomocy.
A teraz zobaczmy, jak wyglądają sondażowe wyniki na naszej stronie internetowej. Wyniki są z godziny dziewiątej rano. Pierwszy jest Paweł Kukiz z trzydziestoprocentowym poparciem. Na miejscu drugim Janusz Korwin-Mikke dwadzieścia dziewięć procent. Na podium znajduje się także obecny prezydent Bronisław Komorowski z dwudziestoprocentowym poparciem. Za nim Andrzej Duda jedenaście procent. Na miejscu piątym Janusz Palikot cztery procent. Na miejscu szóstym Magdalena Ogórek trzy procent poparcia. Całość, ten, całość tej ankiety możecie Państwo jeszcze śledzić na naszej stronie internetowej, także możecie w dalszym ciągu głosować, ale tylko do godziny dwudziestej czwartej, gdyż od północy na terenie całego kraju rozpoczyna się cisza wyborcza i wtedy głosowanie w tego typu ankietach będzie już złamaniem prawa. Dzisiaj w wielu miastach obchodzono siedemdziesiątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej. Na malborskich cmentarzach składano dzisiaj kwiaty i oddawano hołd poległym w trakcie wojny.
Początek tego tygodnia to dla trzystu dziesięciu tysięcy maturzystów w całym kraju okres zwiększonego poziomu stresu. Oto jak malborscy abiturienci ocenili tegoroczny egzamin dojrzałości.
Znaczy otwarte były bardzo trudne jak dla mnie. Tak mi się wydaje, że w tym roku no jednak było inaczej.
A wczoraj e, zadania były proste, czy jednak też e, znalazły się takie?
No wczoraj wyszłam zadowolona, także nie było problemu, a dzisiaj jednak, no zobaczymy.
To są jakieś żarty. Żarty po prostu.
Jak ci, a jak ci poszło ogólnie?
Nie wiem, modliłam się po prostu już w trakcie.
Zadania ciężkie, czy jednak
Ciężkie. Otwarte to w ogóle ich poniosła wyobraźnia w tym roku. No ale zdarza się każdemu, nie? W sierpniu będzie lepiej na pewno. Dziękuję bardzo.
Z matematyki? Była taka, że da się ją zdać, według mnie.
było jakieś zadanie, które jednak przysporzyło ci problemu?
E, Tak, zgrania stosupem nie wiedziałam, jak rozwiązać.
Który egzamin był trudniejszy, dzisiejszy czy jednak wczorajszy?
Dla mnie był wczorajszy trudniejszy.
Miniony weekend i majówka minęły nam przede wszystkim pod znakiem Mistrzostw Świata w sportowych walkach rycerskich. Zobaczmy zatem raz jeszcze, jak polska reprezentacja na malborskiej ziemi zdobywała tytuł Mistrza Świata.
Witam serdecznie. Jesteśmy na świeżo po chyba walce dnia, tak? U S A kontra Polska. Jak się pan czuje?
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że wygraliśmy w dwóch starciach. Jest to jednak osiągnięcie przeciwko drużynie, która broni Mistrzostwa Świata. Także bardzo się cieszymy, że ekipa się sprawdziła.
Widać było naprawdę spore zaangażowanie nie tylko w rycerstwie polskim, a również Stanów Zjednoczonych. Jak to jest, że aż tak się mobilizu-, mo-, mobilizujecie na tego typu walki?
Na pewno na tym mundialu jesteśmy, ob-, obie ekipy są faworytami. Może nie w szesnastkach, bo jest mało ekip tym razem, ale jednak w piątkach też to jest główny rywal, e, nasz do tytułu łącznie z Anglią.
W tym tygodniu otworzono w nowym miejscu poradnię pedagogiczno-psychologiczną w Malborku. Zobaczmy zatem, jak wygląda nowa siedziba poradni przy ulicy Kotarbińskiego.
Problem był tylko, gdzie to miejsce ma być, w którym miejscu ma stanąć ten budynek. I tu jeszcze raz bardzo dziękuję ówczesnym, ówczesnemu burmistrzowi, panu Ruchowskiemu, ówczesnej Radzie Miasta, że zgodzili się na zamianę gruntów. Dużym problemem oczywiście była również sprawa związana z linią energetyczną, ale i z tym żeśmy się sobie również poradzili.
Jak widział pan, termin dwa tysiące czternasty, lipiec, rozpoczęcie budowy. Dzisiaj koniec tej budowy i już te wszystkie pomieszczenia są zaadaptowane i będą służyły nie tylko pracownikom, ale przede wszystkim całej młodzieży z naszego powiatu malborskiego. Bardzo się cieszę, że zdecydowanie poprawiliśmy te warunki. Bardzo się cieszę, że w nowych murach ta młodzież będzie spokojnie również odbierała to, co nieraz niekiedy życie im po prostu e, przeszkodziło. Ja powiem tak, myślę, że zakończyła się długa droga zmiany obiektów, w których poradnia się znajdowała. Trwało to pięćdziesiąt lat. Myślę, że na wiele, wiele lat ten właśnie budynek będzie im służył i myślę, że już ta droga się zakończyła, więc życzę jeszcze raz wszystkim pracownikom, dziękując oczywiście wszystkim tym, którzy się do tego przyczynili, wykonawcom, projektantom, inspektorom, radnym. Życzę powodzenia i bardzo się cieszę, że również telewizja Malbork jest z nami, że to rejestruje, bo jest to na pewno jakiś moment historyczny.
Czas na sport, który zaczniemy od piłki ręcznej. Już w tę sobotę w hali gimnazjum numer trzy w Malborku odbędzie się pierwsze spotkanie barażowe o wejście do Superligi. Polski Cukier Pomezania Malbork zmierzy się z Miedzią Legnica, która zajęła drugie miejsce w grupie B pierwszej ligi. Ponad osiemnaście tysięcy biegaczy z całego świata przybyło dwudziestego szóstego kwietnia na trzeci Orlen Warsaw Marathon. W tej imprezie wziął także udział malborski zawodnik z klubu biegacza grupy Malbork Krzysztof Barcikowski. A kilkuset uczestników wystartowało w dwudziestym piątym Sztumskim Biegu Solidarności. Już od godzin południowych na ulicach Sztumu rozgrywała się rywalizacja wśród biegaczy. Cała impreza odbywała się oczywiście w rodzinnej atmosferze. Uroczystego otwarcia biegu dokonał burmistrz miasta i gminy Sztum, pan Leszek Tabor.
Tak, no właśnie, to jest druga część dnia, druga część tych uroczystości, bieg Solidarności. W tym roku faktycznie jubileuszowy, no to już praktycznie całe pokolenie tu Sztumian wyrosło na tych biegach Solidarności. No jestem bardzo zadowolony z bardzo wysokiej frekwencji w biegach dla, dla dzieci, dla młodzieży, a teraz czekamy na bieg główny.
Uwaga, uwaga, proszę Państwa, wszyscy zwycięzcy biegów dla dzieci i młodzieży, golony, a więc powtarzam informację, wszyscy zwycięzcy tych dzisiejszych biegów dla dzieci i młodzieży zgłaszają się z pucharem tutaj do tego budyneczku obok na rogu fast food, czyli tu jest Fantazja i mogą otrzymać y, to, co zechcą, albo lody, albo zapiekankę fast fooda.
To już jest pewna tradycja, bo rodzice biegali, a teraz biegają dzieci, ale też i organiz- organizatorzy przygotowują dla każdego pakiet no, w postaci nagrody, poczęstunku, medalu, także na pewno to też przyciąga dzieci, a widziałem też takie, które płakały, że nie zajęły pierwsze miejsca, także naprawdę przeżywają te biegi.
Gmina Nowy Dwór Gdański po raz trzeci weźmie udział w akcji promującej projekty dofinansowywane z funduszy europejskich. Z tej okazji zapraszamy do Żuławskiego Parku Historycznego w dniach dziewiątego dziesiątego maja. Będzie możliwość skorzystania z bezpłatnego wstępu do Muzeum Żuławskiego. Cały program oczywiście na stronie żuławy i mierzeja dwadzieścia cztery kropka p l. Dyrektor Muzeum Sztutow, pan Piotr Tarnowski, zaprasza dziewiątego maja na godzinę jedenastą na obchody siedemdziesiątej rocznicy wyzwolenia K L Stutthof i zakończenia drugiej wojny światowej. Uroczystość jest pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. A już w poniedziałek w Malborku wojewódzkie obchody Święta Strażaka w okolicach zamku. Dużo atrakcji, dużo będzie się działo. Zapraszamy w okolice kas biletowych około godziny dwunastej, gdzie zostanie nadany strażakom z Malborka nowy sztandar, a od godziny trzynastej w okolicach Nogatu liczne pokazy wodne, pokazy sprzętu. Także nie zabraknie wielu atrakcji dla najmłodszych mieszkańców miasta. Te, te pokazy wodne oczywiście w godzinach od trzynastej do siedemnastej. Serdecznie zapraszamy. I to już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy w tym tygodniu, w tym infotygodniku. Zapraszam do oglądania naszej strony na co dzień, bo warto wiedzieć więcej. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na Infotygodnik już za tydzień.